Magda Umer to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych postaci polskiej kultury. Aktorka, piosenkarka, reżyserka i interpretatorka poezji od dziesięcioleci, obecna w życiu artystycznym kraju. Urodzona w Warszawie, związana z teatrem, scena muzyczna i telewizja, zawsze budzila szacunek nie tylko talentem, lecz także konsekwentnie chroniona prywatnościa. Dlatego każda informacja dotyczaca jej stanu zdrowia i życia osobistego natychmiast przyciaga uwagę opinii publicznej. Wlasnie dlatego moment ujawnienia dokumentu określanego przez media jako raport z badań wywolal prawdziwy wstrząs. Informacja pojawila się nagle bez zapowiedzi i w ciągu kilku godzin zdominowala przekaz informacyjny. Portale mowily o dokumencie, który podwaza wcześniejsze komunikaty i stawia nowe pytania. To, co dotąd było przedstawiane jako ogólny opis sytuacji, teraz zostało zestawione z treścią raportu, który według dziennikarzy zawiera zaskakujące szczegóły. Różnica między wcześniejszymi informacjami a nowymi ustaleniami natychmiast rozpalila dyskusję. Media zaczęły mówić o sprzecznościach, o niedopowiedzeniach i o faktach, które nie były wcześniej ujawniane. Reakcja publiczności była natychmiastowa. Fani domagali się wyjaśnień, a redakcje przechodzily w tryb pilny, publikując kolejne komentarze ekspertów i nieoficjalne interpretacje dokumentu. Dlaczego ten raport wywolal tak silne emocje i co takiego zawiera, ze zmusza do ponownego spojrzenia na cała sprawę? To pytanie coraz częściej pada w przestrzeni publicznej i prowadzi wprost do kolejnych ujawnień, które maja dopiero nadejść. Przez długi czas opinia publiczna zyla jedynie szczątkowa wiedza na temat stanu Magdy Umer. Oficjalne komunikaty były oszczędne i pozbawione szczegółów. Mówiono o problemach zdrowotnych wymagających leczenia, o okresowym wycofaniu się z życia publicznego i o potrzebie spokoju. Te lakoniczne informacje pozostawiały ogromna przestrzeń dla domysłów. W mediach pojawiały się sprzeczne doniesienia, jedni sugerowali pogorszenie stanu zdrowia, inni podkreślali, że sytuacja jest stabilna. Brak jasnych wyjaśnień tylko podsycał zainteresowanie i prowokował coraz śmielsze hipotezy. W tym czasie rodzina artystki konsekwentnie zachowywała milczenie. Każda prośba o komentarz spotykała się z odmowa lub ogólnikowym oświadczeniem o konieczności poszanowania prywatności. Ten brak wypowiedzi był interpretowany na różne sposoby. Dla jednych był dowodem odpowiedzialności i ochrony bliskiej osoby, dla innych sygnałem, że coś jest ukrywane. Atmosfera napięcia narastała z tygodnia na tydzień, a każdy nowy artykuł czy telewizyjna wzmianka była analizowana z niemal detektywistyczna uwaga. Punkt zwrotny nastąpił w chwili, gdy do mediów zaczęły docierać informacje o istnieniu szczegółowego raportu medycznego.
Dokument ten według dziennikarzy miał zawierac ustalenia, które znacząco różnily się od wcześniejszych przekazów. Sam fakt jego pojawienia się wywolal burzę. Redakcje mowily o przelomie, o dokumencie, który zmusza do zadania pytań dotad pomijanych. W przestrzeni publicznej pojawilo się określenie raport, który zmienia wszystko. Największe poruszenie wzbudzily fragmenty dotyczące stanu organizmu i przebiegu leczenia. Eksperci zwracali uwagę na opisy procesów chorobowych, które nie były wcześniej publicznie sygnalizowane. Pojawili się wzmianki o komplikacjach i czynnikach obciążających organizm, które zdaniem specjalistów mogli mieć kluczowe znaczenie. To właśnie te szczegóły sprawili, że media zaczęły używać coraz mocniejszych słów, a naglowki mówili o szoku i niedopowiedzeniach. Dodatkowe emocje wywolali informacje o elementach uznanych za nietypowe. Chodzilo o dane, które wcześniej nie pojawiały się w żadnym komunikacie. Dla części lekarzy były one wystarczajace, by domagać się dalszych wyjaśnień. Inni podkreślali, że dokument pozostawia pole do różnych interpretacji. Ta rozbieżność opinii tylko podkreślila atmosferę i sprawila, że sprawa przestała być wyłącznie medyczna, a stała się tematem społecznej debaty. W miarę jak szczegóły raportu były omawiane w programach informacyjnych, zmieniał się też sposób, w jaki postrzegano ostatnie miesiące życia Magdy Umer. Wcześniej widziano je jako czas wycofania i ciszy, teraz coraz częściej mówiono o okresie pełen napięcia i trudnych decyzji. Komentatorzy zaczęli laczyć fakty, przypominajac dawne wypowiedzi artystki o zmęczeniu i potrzebie zwolnienia tempa. To, co kiedyś brzmiało jak refleksja nad dojrzalością, teraz nabralo ciężaru i nowego sensu. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa i niezwykle silna. Portale internetowe odnotowywali rekordowe liczby odsłon, a komentarze fanów pełne były emocji i niedowierzania. Wielu z nich pisalo o poczuciu zdrady informacyjnej, inni domagali się pełnej transparentności. Środowisko artystyczne reagowalo z ostrożnością, lecz i tam pojawiały się głosy zaskoczenia. Znani aktorzy i muzycy przyznawali, że sami nie mieli pojęcia o skali problemów zdrowotnych, o których mówił raport. Sprawa szybko wyszła poza granice kraju. Zagraniczne media zaczęły cytować polskie doniesienia i podkreślać, że chodzi o jedna z ikon kultury. W komentarzach pojawiały się pytania o to, jak traktuje się osoby publiczne w chwilach kryzysu i czy opinia publiczna zawsze otrzymuje pełny obraz sytuacji. Każdy kolejny dzień przynosił nowe interpretacje i nowe wątpliwości. Mimo intensywnego przekazu informacyjnego wiele kwestii pozostalo niejasnych. Dziennikarze wskazywali na fragmenty raportu, które były sformułowane ogólnie lub pozostawiali pole do domysłów. Pojawilo się pytanie, czy wszystkie dokumenty zostały ujawnione i czy istnieją kolejne części, które nadal pozostają poza zasięgiem mediów.
Zastanawiano sie rowniez, dlaczego raport ujawniono dopiero teraz i kto podjal decyzję o jego upublicznieniu. Te niewyjasnione kwestie sprawily, ze napiecie nie opadalo. Przeciwnie, z kazda godzina roslo poczucie, ze historia ma jeszcze drugie dno. Obserwatorzy mieli wrazenie, ze uczestnicza w śledztwie, które dopiero sie zaczyna i ze najwazniejsze pytania wciaz pozostaja bez odpowiedzi. Uwagę skupiano na kazdym nowym sygnale, kazdym przecieku i kazdej wypowiedzi, ktora mogla rzucić swiatlo na to, co naprawdę wydarzylo sie w cieniu oficjalnych komunikatow. Miarę jak kolejne redakcje probowali dotrzec do zrodel, narastalo wrazenie, ze informacje byly filtrowane i dawkowane. Dziennikarze śledczy mowili o rozmowach prowadzonych poza mikrofonami, o anonimowych sygnalach i o dokumentach, które istnialy, lecz nie byly oficjalnie potwierdzane. Kazde takie doniesienie podgrzewalo emocje. Widzowie mieli poczucie, ze prawda jest blisko, a jednoczesnie wciaz wymyka sie z rak. Szczególna uwagę zwrócono na rozbieżności w czasie. Wcześniejsze komunikaty sugerowali okres stabilizacji, tymczasem raport wskazywal na dynamiczne zmiany w stanie zdrowia, które mogli miec kluczowe znaczenie. Komentatorzy analizowali kalendarz wydarzeń, porównywali daty wizyt i przerw w aktywności publicznej. Te zestawienia tworzyły nowa narrację, w której ostatnie tygodnie nabierali dramatycznego tempa. W przestrzeni medialnej pojawili się obrazy, które dotąd nie były szeroko publikowane. Archiwalne zdjęcia z zakulisowych spotkań, nagrania z prób i fragmenty dawnych wywiadów. Teraz odczytywano je inaczej. Zatrzymane kadry na twarzy artystki, drobne pauzy w wypowiedziach, chwile zawahania. Dla wielu staly się one znakami, które wcześniej zostały przeoczone. Ta reinterpretacja przeszłości potegowala wrażenie, że historia była pisana na oczach wszystkich, lecz jej sens ujawnil się dopiero teraz. W programach informacyjnych coraz częściej pojawiali się eksperci, którzy ostrożnie komentowali ustalenia raportu. Podkreślali oni, że dokument medyczny należy czytać w kontekście calości, a nie pojedynczych fragmentów. Jednocześnie przyznawali, że pewne zapisy budza pytania i wymagaja dalszego wyjaśnienia. To stanowisko nie uspokajalo emocji. Przeciwnie, sprawialo, że widzowie jeszcze uważniej śledzili każde słowo. Reakcje fanów przybierali coraz bardziej osobisty charakter. W komentarzach pojawiały się wspomnienia spotkań, autografy, historie o tym, jak twórczość Magdy Umer towarzyszyła im w trudnych momentach życia. Te emocjonalne głosy mieszały się z gniewem i frustracja. Pojawiały się pytania o odpowiedzialność instytucji i o to, czy można było zrobić więcej. Dyskusja wykraczała poza konkretna osobę i dotykała szerszych problemów związanych z opieka nad artystami. Środowisko dziennikarskie było wyraźnie podzielone.
Jedni nawoływali do poglębionego śledztwa, inni apelowali o powstrzymanie się od spekulacji. Ten konflikt stanowisk sam w sobie stal się tematem. Widzowie obserwowali, jak w czasie rzeczywistym kształtuje się debata o granicach informacji i odpowiedzialności mediów. Każda kolejna publikacja była czytana z rosnaca uwaga i krytycyzmem. W tle pojawiały się kolejne pytania dotyczące procedur i decyzji podejmowanych w ostatnich dniach. Dlaczego pewne informacje nie trafili do opinii publicznej wcześniej? Kto decydował o formie komunikatów i ich zakresie? Te kwestie powracały w rozmowach z ekspertami i w analizach prasowych. Brak jednoznacznych odpowiedzi tylko potegowal poczucie, że historia nie jest jeszcze domknięta. Napicie nie opadalo. Przeciwnie, każdy nowy głos, każdy fragment raportu i każda interpretacja dokładali kolejna warstwę do obrazu, który stawal się coraz bardziej zlozony. Odbiorcy mieli wrażenie uczestnictwa w procesie odkrywania faktów, który dopiero nabiera rozpędu. Uwagę przyciagalo wszystko, co mogło rzucić światło na to, co działo się poza oficjalnymi oświadczeniami, i to poczucie bliskości z wydarzeniami sprawialo, że trudno było oderwać wzrok od dalszego rozwoju sprawy. Wraz z naplywem kolejnych interpretacji coraz wyrazniej zarysowywal się rozdźwięk między suchym językiem dokumentu a emocjonalnym odbiorem społecznym. Raport był czytany nie tylko przez lekarzy i prawników, lecz przez tysiące ludzi, którzy próbowali odnaleźć w nim sens i odpowiedzi. Każde słowo było ważone, każde sformułowanie rozbierane na czynniki pierwsze. To, co dla jednych było technicznym opisem, dla innych stawało się dowodem niedopatrzeń lub znakiem, że coś zostało przeoczone. W mediach pojawiały się kolejne relacje o spotkaniach i rozmowach, które miały miejsce tuż przed kluczowymi decyzjami. Zaczęto przywoływać wypowiedzi osób, które widziały Magdę Umer w tamtym okresie i pamiętali jej nastrój. Wspominano zmęczenie wyczuwalne w głosie i chwile wycofania, które wcześniej tłumaczono intensywna praca. Teraz te obrazy wracały z nowa sila i były laczone z zapisami raportu, tworząc niepokojaca mozaikę. Szczególna uwagę zwrócono na fragmenty dotyczące reakcji organizmu na leczenie. Choć przedstawione w języku fachowym, wzbudzili lawinę pytań. Czy wszystkie symptomy były właściwie interpretowane? Czy istniał moment, w którym sytuacja mogła potoczyć się inaczej? Te wątpliwości pojawiały się w komentarzach ekspertów i w rozmowach prowadzonych na żywo. Odpowiedzi były ostrożne, a niejednoznaczność tylko potegowała napięcie. Widzowie obserwowali, jak temat przestaje być jednorazowa informacja, a staje się procesem. Każdy dzień przynosił nowe głosy i nowe fragmenty układanki.
Dla cześci odbiorcow byl to dowod na to, że prawda wymaga czasu. Dla innych sygnal, że zwlekanie z ujawnieniem pełnego obrazu tylko zwieksza chaos i emocje. To rozdarcie bylo wyczuwalne w kazdym programie publicystycznym i kazdym artykule. W środowisku artystycznym coraz częściej mowiono o potrzebie rozmowy o zdrowiu i granicach wytrzymalości. Pojawiali się wypowiedzi ludzi, którzy przyznawali, że presja i oczekiwania bywaja niewidzialnym obciążeniem. Te głosy nie odnosili się wprost do raportu, lecz tworzyli szerszy kontekst, w którym ostatnie wydarzenia nabierali dodatkowego znaczenia. Publiczność zaczęła postrzegać sprawę nie tylko jako pojedynczy przypadek, lecz jako symbol. Zainteresowanie nie slablo. Wręcz przeciwnie, roslo wraz z każdym nowym wątkiem. W sieci krazyly zrzuty dokumentów i fragmenty analiz. Użytkownicy dzielili się własnymi interpretacjami, tworząc wielogłosowa narrację. Dla jednych był to wyraz zaangażowania, dla innych dowód na to, jak bardzo brakuje jednego spójnego wyjaśnienia. Ta kakofonia głosów była sama w sobie znakiem skali poruszenia. W tym wszystkim pozostawała tez cisza osób najbliższych. Ich powstrzymanie się od dalszych komentarzy było odczytywane jako decyzja trudna, lecz świadoma. To milczenie kontrastowalo z intensywnym przekazem medialnym i jeszcze bardziej przyciagalo uwagę. Odbiorcy czuli, że istnieje granica, której nie są w stanie przekroczyć, a jednoczesnie wlasnie tam może kryć się klucz do zrozumienia całości. Historia wciąż się rozwijała. Kolejne pytania pojawiały się szybciej niż odpowiedzi, a każdy nowy trop budził nadzieję na przejrzystość. Atmosfera oczekiwania utrzymywała się na wysokim poziomie, sprawiając, że uwaga społeczna pozostawała skupiona na każdym sygnale i każdym słowie, które mogło przybliżyć do zrozumienia tego, co wydarzyło się naprawdę. Wraz z upływem kolejnych dni coraz wyraźniej było widać, że sprawa przestała być jedynie tematem medialnym, a stała się emocjonalnym doświadczeniem zbiorowym. Ludzie śledzili informacje niemal w czasie rzeczywistym, sprawdzali aktualizacje, komentowali transmisje na żywo. Każdy nowy materiał był przyjmowany z mieszanina nadziei i niepokoju. Nadziei na jasność i niepokoju, że kolejne fakty mogą być jeszcze trudniejsze do przyjęcia. W tym napięciu szczególna rolę odegrali przecieki nieoficjalne. W mediach pojawiali się sugestie o fragmentach dokumentacji, które nie zostały szeroko omówione. Dziennikarze śledczy mówili o istnieniu dodatkowych załączników i notatek roboczych, które miały stanowić tlo dla końcowych ustaleń.
Choc informacje te nie były potwierdzone oficjalnie, wystarczyły, by rozpocząć nowa falę spekulacji. Widzowie mieli poczucie, że obraz, który znaja, jest niepelny, a najważniejsze elementy wciąż pozostaja poza kadrem. Coraz częściej wracano do pytania o momenty decyzyjne, analizowano dni i godziny poprzedzajace kluczowe zdarzenia, zestawiano kalendarze wypowiedzi przerw w komunikatach i zmiany tonu w oficjalnych oświadczeniach. Ta rekonstrukcja czasu była prowadzona z precyzja godna śledztwa. Dla wielu stała się dowodem, że ostatni etap był bardziej dynamiczny, niż wcześniej przypuszczano. Widzowie zwracali uwagę na zmiany w narracji mediów. Początkowa powściągliwość zastępowana była coraz odważniejszymi pytaniami. Redakcje zapraszali gości, którzy jeszcze niedawno unikali tematu. W programach publicystycznych pojawiali się debaty o odpowiedzialności systemowej i o tym, gdzie kończy się prywatność, a zaczyna interes publiczny. Te rozmowy nadawały sprawie nowy wymiar i sprawiały, że odbiorcy czuli się częścią szerszej dyskusji. W środowisku kultury rosło poczucie niepokoju. Artystki i artyści zaczęli mówić o zmęczeniu i presji, które często pozostaja niewidoczne. Choć wypowiedzi te były ogólne dla wielu odbiorców, stawały się echem tego, co wyczytywano między wierszami raportu. Ta paralela potegowała emocjonalny odbiór i sprawiała, że historia nabierała uniwersalnego charakteru. W sieci pojawiały się tez głosy nawołujące do spokoju i cierpliwości. Użytkownicy przypominali, że dokumenty medyczne wymagają rzetelnej interpretacji i że pochopne wnioski mogą prowadzić do niepotrzebnych oskarżeń. Te apele jednak ginęły w szumie informacyjnym, który wciąż narastal. Każda nowa publikacja natychmiast była komentowana i oceniana. Cisza ze strony najbliższych pozostawała niezmienna. Brak kolejnych oświadczeń był odbierany jako sygnał, że granica została wyznaczona. Dla części odbiorców było to źródło frustracji, dla innych dowód, że istnieją obszary, które musza pozostac poza zasięgiem publicznej debaty. Ten kontrast między milczeniem a intensywnym przekazem medialnym tylko wzmacniał poczucie napięcia. Z każda godzina rosło przekonanie, że historia nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Nowe wątki pojawiały się niespodziewanie, a stare pytania wracały w zmienionej formie. Odbiorcy trwali w stanie czujności, śledząc każdy sygnał, każda sugestię i każde słowo, które mogło rzucić światło na to, co wciąż pozostaje niewyjaśnione. Atmosfera oczekiwania była gęsta, a emocje nie opadały nawet na moment. Na koniec tej części pozostaje obraz, który zmienił sposób postrzegania Magdy Umer w świadomości publicznej. Raport medyczny sprawił, że artystka przestała być postrzegana wyłącznie przez pryzmat sceny i dokonań, a zaczęła być widziana jako osoba uwiklana w system decyzji, ciszy i niedopowiedzeń.
Dla wielu odbiorcow byl to moment brutalnego zderzenia z faktem, że nawet najbardziej cenione postacie nie zawsze maja pelna kontrolę nad tym, jak ich historia jest opowiadana. Pojawilo się pytanie, czy obraz, który znano przez lata, byl kompletny i ile jeszcze warstw kryje się pod oficjalna narracja. Wraz z publikacja raportu powrócila dyskusja o przejrzystości informacji dotyczacych osob publicznych. Gdzie przebiega granica między prawem do prywatności a prawem do wiedzy? Jak wiele należy ujawniac i kto powinien o tym decydowac? Te pytania wybrzmiały szczególnie mocno w kontekście faktu, że dokument pojawil się dopiero teraz i to w takiej formie. W oczach cześci opinii publicznej zmienilo to relacje między mediami a bohaterami takich historii.